Siemaneczko, dzisiaj pokażę wam, co to jest dooblemovment i jak go włączyć. Dooblemovment oczywiście można zgrać, ale pokażę wam łatwiejszą wersję tego double movementu. Po prostu w Fortnite, bo nie było tego w Fortnite, ale Fortnite właśnie kiedyś właśnie już tego double movementa włączył do ustawień i dzisiaj pokażę wam go, jak go włączyć i na czym on polega i jakie będą najlepsze settingsy do tego. Więc tak, przejdźmy sobie do ustawień. Wchodzimy sobie w ustawienia i wchodzimy w zakładkę myszki. Tutaj będziecie mieli użyj własnych ruchów po ukosie. Będziecie pewnie mieli wyłączone, ale musicie dać to włączone. I ja najbardziej polecam wam 65, 90, 155. Ale Melo, na czym polega? Na czym to polega? Ogółem jak nie macie tego, jak macie to wyłączone, czekajcie, już wam pokazuję. Macie to wyłączone, to jak będziecie iść po ukosie i w przód, to i wyjdziecie tak i pewnie będziecie się ocierać o te ściany. Patrzcie, będziecie się ocierać o te ściany i tak po prostu będzie to wyglądać. Tak. I pewnie, no tak to źle wygląda ogółem. <clears throat> Ogółem będziecie się to ocierać, ale z budowaniem to trochę inaczej wygląda. Jak sobie już to włączycie i macie takie ustawienia, idziecie przód i tego, widzicie, to macie większy zakres ruchu, większą widoczność i idziecie w bok. I łatwiej wam jakby budować w bok. Na przykład tu strzela wam typ z lewej, u mnie to wtedy mogę po prostu tak robić. I tak jest lepiej. No i po prostu sobie to używam, fajne to jest naprawdę. Polecam, wiele prosów to używa. No i opłaca się ogółem to włączyć, zajmuje to chwilę. Ogółem są jeszcze takie programy do double movementu, no ale jak ktoś chce sobie zgrać, no to możecie, jak mu się nie chce, to może sobie z Fortnite'a zrobić i tyle. <clears throat> Naprawdę bardzo polecam. Więc no, mam nadzieję, że to do następnych odcinków. Trzymajcie się i cześć!